W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak postawić ściankę z GK na profilach na ogrzewaniu podłogowym. Także jeśli masz do postawienia taką ściankę, nie wiesz, jak to zrobić, no to w tym filmie pokażę Ci cały proces od trasowania poprzez umocowanie profili do podłogi tak, żeby na pewno nic nie uszkodzić ani nie przewiercić, oraz potem całą budowę takiej ścianki krok po kroku. Także zaczynamy. W pierwszej kolejności należy dokładnie przygotować sobie posadzkę w miejscu, gdzie będzie stała ścianka. W tym przypadku zeskrobane wszystkie strupy, resztki kleju czy trochę gładzi, wszystko zeskrobane, dokładnie odkurzone. W kolejnym kroku dobrze zagruntowane. Tutaj akurat użyty grunt głęboko penetrujący Cekon DL80, tak żeby związać dobrze jeszcze tą posadzkę, poprawić jej nośność. I teraz tak, jak już wszystko jest przygotowane, podłoże zagruntowane, można przystąpić do trasowania sobie przebiegu zabudowy na suficie oraz na podłodze. Ja najbardziej lubię pracować z liniami wytrasowanymi po prostu sznurem. Do trasowania nie lubię pod laser, ponieważ profil może trochę zasłaniać, dlatego zdecydowanie wolę sobie to zrobić od sznurka. Odmierzyć skrajne punkty, strzelić sznurkiem u góry, na dole przenieść laserem powiedzmy punkty na dół i robić to od sznurka. Teraz wystarczy przenieść górną linię na dół na posadzkę. Do tego użyję sobie lasera, tak żeby od razu mi wyznaczył, gdzie jest koniec ścianki, i ustawiam tak, aby celował prosto na linię na suficie. Dobra, linię mamy przeniesioną. Tutaj pokrywa się z obydwoma znaczkami. Tutaj również się pokrywa. Teraz wystarczy sobie zaznaczyć po drugiej stronie, może być trochę dalej, odrysuję sobie od łaty. Po wytrasowaniu linii przystąpiłem do przygotowania sobie profili obrysowych UW50. Przyciąłem na odpowiedni wymiar górny oraz dolny. Okleiłem taśmą akustyczną ten, który będzie u góry, oraz wywierciłem w nim dwa otwory, tak aby przełożyć przez niego kable, które są przygotowane pod instalację elektryczną w tej ściance. Montaż profili obrysowych zacząłem od przykręcenia obrysu do sufitu.
Użyłem do tego tyczki, aby sobie pomóc. Wkręty kręcone przez profil w profile, które są na suficie. Następnie zamontuję profil na dole, który zostanie przyklejony do posadzki. Najważniejsze, aby przed przyklejeniem profila bardzo dobrze go umyć i odtłuścić, ponieważ mogą zostać tam jakieś poprodukcyjne resztki smarów, olei, a wtedy klej po prostu by nie miał jak się trzymać. Zobaczcie, co jest w takim profilu. No, do takiej powierzchni nawet najlepszy super, hiper, turboklej nie chwyciłby się, dlatego należy dobrze przygotować powierzchnię, aby to miało ręce i nogi. Tak jak zawsze mówię, przygotowanie powierzchni jest najważniejsze. Dokładność prac, a potem produkty. Dobra, chwilę niech sobie odparuje, nie ma co się spieszyć. Do takich klei montażowych ważny aby był dobry pistolet, bo słaby po prostu może się rozpaść. Nie ma co tutaj żałować, niech się dobrze trzyma, także dam sobie dwa warkocze. Dobrze to później jeszcze rozduszę na posadzce. Taką ściankę na ogrzewaniu podłogowym bez wiercenia można wykonać na kilka sposobów. To jest akurat jeden z nich. Na pewno po pierwsze bezpieczny. Gwarantuję Wam, że nic nie przewiercicie, no bo bez użycia tutaj wiertła, a odpaść też nic nie odpadnie. Oczywiście siła klejenia uzależniona jest od przygotowania podłoża i jego wytrzymałości. Jak będzie bardzo kiepskie podłoże, no to niestety najlepszy klej nie pomoże. Tu akurat posadzki są dość dobrze wykonane, także ja tutaj się nie obawiam. Tym bardziej, że to jest taka ścianka tylko dekoracyjna do zasłonięcia przestrzeni, która będzie z tyłu. Dobrze, trzeba dodusić, rozmasować i musi trzymać. I jutro taka ścianka jest na całej takiej powierzchni nie do ruszenia. Powiem, że klej ma bardzo dużą siłę. Ładnie chwycił. Dobra. Jeśli nie macie takich podpórek do GK, jak ja mam, myślę, że spokojnie byście sobie przykleili ten profil do sufitu w paru punktach, w pojedynkę, jeśli montujecie. No i później po prostu połapać wkrętami. I wtedy też nie dajemy taśmy akustycznej, ponieważ to nam załatwia klej. Rolę taśmy.
Nie jest to jakieś rozwiązanie systemowe, ale czasem trzeba sobie tak radzić. Zostawiam to sobie do jutra. Jutro sobie na spokojnie już będę mógł montować słupki. Używam tutaj klej Soudal T-Rex Gold, klej hybrydowy, klej praktycznie wszystko. Macie chwyt początkowy 400 kg na metr kwadratowy, wodoodporny na zewnątrz, do wewnątrz, o, to jest dobre. I tutaj macie tak, co on tutaj klei. Metal, drewno, OSB, MDF, mozaiki, cegła, beton, kamień, klinkier, lustra, o, do luster. Ja do luster zawsze używam takiego dedykowanego kleju do luster. Nigdy silikonu, bo może odbarwić, także widzę, że tego można użyć również do luster, płyty GK, styropian, tworzywa sztuczne, czyli ogólnie chyba wszystko. Zrobię sobie jakąś próbkę, zobaczymy jak to trzyma. Chwyci. A zrobimy sobie na posadzce. Najwyżej nie oderwę. Dobra, mam jeszcze płytę OSB. Możliwe, że trochę zakurzona. Nie wiem, może lekko przemyję, bo leży na budowie. Żona trochę czasu już spędziła na tej budowie. Pewnie lepiej było lekko zmatowić nawet może ten lakier. No ale nie będziemy ułatwiać. Dobra. No, zobaczcie, można trzymać od razu, nic nie zjeżdża. Czyli powiedzmy ten chwyt początkowy ma bardzo dobry. Dobra, doduszę i ręce by trzeba trochę umyć. Jakby Wam się przypadkiem pobrudziły ręce trochę od kleju, no to mamy takie rozwiązanie. Trochę większe te szmatki mogły być, ale ogólnie o, dobra. Także jak ręce sobie pobrudzicie takim cudem Soudal Sweepex, bez problemu można umyć. Oczywiście tu chodzi o świeży klej. Dobra, jak zaschnie, to chyba już wtedy to Nie umyjecie. Kolejnego dnia przystąpiłem do dalszych prac przy stawianiu tej ścianki. Zacząłem od zmierzenia wysokości słupków, później szybkie pomiary i docinanie. Docinałem szlifierką kątową i nie ma co tutaj się obawiać, że cokolwiek wam zardzewieje. Po docięciu przystąpiłem do wstawienia słupków w obrysówki w odpowiednich rozstawach. Zacząłem od skrajnych, później kolejny co 60, tak aby weszedł tam cały pakiet gniazdek, a kolejne podzieliłem porówno po około 40 cm. W następnym kroku zszyłem sobie profile na dole tak, aby mi się już nie przestawiały i żeby ułatwiło to później montaż. Porozmierzałem wszystko na równo, podszywałem, a u góry profile skleiłem taśmą, tak aby również się nie przesuwały. A same słupki docięte są mniej więcej z 1 cm luzem, tak aby miały miejsce na ewentualną pracę. Następnie przystąpiłem do rozmierzenia, jak wypadną płyty. Tutaj akurat płyty ze względu na nietypową szerokość i nietypowy układ słupków, jaki musiałem zastosować, tak aby z każdej strony zmieścić gniazdka, płyty będą montowane poziomo. I zaczynam od góry całą płytą pomniejszoną o 5 cm, czyli obcinam sobie krawędź oryginalną tak, aby ułatwić sobie później szpachlowanie. Kolejno idzie cała płyta i zaznaczam, jaki pasek muszę wystartować na dole, aby potem weszły dwie płyty całe. Przed przykręceniem paska na dole zaznaczyłem sobie na posadzce, gdzie są słupki, aby później nie przestrzelić. Płytę ustawiłem do wcześniej narysowanych znaków. Podniosłem je na klinach, tak żeby idealnie ustawić ją na linii. Do przykręcenia używam wkrętarki z wkrętami na taśmie. Z jednej strony płyty są idealnie ustawione do słupka, z drugiej wystają i później zostaną obcięte. Tak jak widać, wkrętarka taśmowa bardzo mocno przyspiesza robotę. Tutaj odcinam właśnie nadmiar płyt. Kolejna już ostatnia płyta. Odcinam krawędź oryginalną tak, aby później mieć mniej roboty przy szpachlowaniu i żeby nie trzeba było tego uzupełniać. Lekkie przydarkowanie, żeby ładnie wszystko wyrównać i można montować ostatnią płytę. Przed montażem oczywiście zaznaczyłem sobie również pozycję słupków na suficie, tak żebym wiedział, gdzie kręcić. I strzelam sobie sznurkiem praserskim przebieg profili i można przykręcać. Wkrętarka z podajnikiem taśmowym bardzo przyspiesza pracę, także jak ktoś ma dużo kręcenia, polecam. Obecnie można kupić taką wkrętarkę jakiejś tańszej firmy za nieduże pieniądze, a naprawdę przyspieszy robotę. Tak jak widzisz, pierwszy etap zakończony, czyli konstrukcja i płytowanie. Z tej strony pokażę Ci, jak to wygląda.
Tu na razie nie płytuję, ponieważ muszę zrobić porządek z kablami. Tu jeszcze trochę kabli dojdzie, bo tu będzie dość konkretna magistrala i sterowanie tego wszystkiego. Z tej strony będzie 5 włączników krzyżowych, czy tam schodowych. Tak samo po drugiej stronie, jeszcze gniazdka. Także z poziomu łóżka będzie można sterować wszystkimi 5 obwodami oświetlenia. I to jest tak. Prawo, lewo. Kinkiet na ściance prawy, lewy plus LEDy, czyli 5 stref oświetlenia tutaj będzie. Także będzie można, powiedzmy, leżąc z jednej strony sterować całym światłem, czyli każdy będzie miał swoje sterowanie oraz to obok. Z poziomu łóżka, tak żeby nie trzeba już nigdzie wstawać, przekręcać się, żeby wszystko było pod ręką. Trochę kabli więcej, ale komfort i wygoda przede wszystkim. Zamontowałem jeszcze dwa paski płyty zamykające ściankę z prawej i z lewej strony, tak abym mógł już wykończyć tutaj front ścianki na gotowo. A po przykręceniu tych pasków przystąpiłem do spoinowania łączeń. Użyłem do tego masy proszkowej, konstrukcyjnej w połączeniu z fizeliną. Ja zawsze łączę masy konstrukcyjnie proszkowe z fizeliną, a gotowe z papierem. W pierwszej kolejności nanoszę do pełna spoinę, wkładam fizelinę, przykładam i od razu nakładam kolejną warstwę masy proszkowej i równomiernie ją rozprowadzam. Tutaj do tego użyłem pacy profilowanej, także na jedno podejście od razu mam spoiny wyprowadzone, także nie ma tam dołka, tylko jest nawet minimalna góreczka. Także na jeden raz spoiny przygotowane pod dalsze szpachlowanie. Kolejnego dnia, gdy spoiny wyschły, zamontowałem jeszcze u góry papier w narożnik. Do nakładania masy użyłem szpachelki kątowej, wcisnąłem papier i do wyprofilowania narożnika ponownie użyłem szpachelki kątowej. Także mam idealnie wyprowadzony róg, lekko zaokrąglony, a tak to się prezentuje z bliska. Jeszcze montaż narożników zewnętrznych. Tutaj zamontowałem je na szywki standardowo, tak jak zawsze to robię przy suchej zabudowie. A masa, jaką użyłem, to gotowa masa do spoinowania płyt. Tutaj akurat Semin CE78 Perfect Light i na wierzch przyszła jeszcze fizelina. W międzyczasie dorobiłem jeszcze dwie próbki kleju. Jedna próbka to drewno z drewnem, a druga profil metalowy przyklejony do płyty gipsowej. Także na koniec będziemy testować, co z tego wyjdzie. Dobra, czyli teraz małe podsumowanie prac, które zostały tutaj wykonane. Pokażę najpierw Jak to wygląda. Zostawiam na takim etapie, ponieważ prawdopodobnie będzie tu coś ozdobnego, więc bez sensu, żebym robił gładzie. Mam zaspoinowane, także widzieliście cały proces od postawienia do spoinowania. A jak jesteś ciekaw, jak to później dobrze poszpachlować, to tu macie film, jeden z ostatnich o gładzi. Tam jest cały proces szpachlowania takich płyt. Narożniki, tak widzieliście, przejechane drugi raz, fizelina załatwiła temat i tak to wygląda po drugim przejechaniu. Taśma wklejona. I teraz jeszcze najważniejsze, czyli porobiłem tutaj sobie takie próbki tego kleju. Także klej to był Soudal T-Rex Gold. Stawiam, że najsłabiej będzie trzymać metal. Dlaczego? Obawiam się, że tutaj do końca to nie wyschło. To sobie schło tam powiedzmy ze 3 dni ogólnie, ale na budowie jest chłodno i na drugi dzień nawet ten klej jeszcze był taki dość niedoschnięty, dlatego obstawiam, że może to najsłabiej trzymać, ale zobaczymy. Dobra, także złapać, żeby się nie pociąć. Także tu obstawiam, że on nie jest po prostu jeszcze doschnięty w środku. O, chyba chwycił jednak, te 3 dni zrobił robotę. No jednak nie chciałbym się tu pociąć od razu. No już, dobra, zobaczcie. Niestety trzeba by to zrobić jakoś inaczej. Nie wiem, dwa paski. Tu tylko przysech sobie dookoła, a cały środek jest niestety mokry, także niestety nie wyschło. Nie będę dłużej czekał, no bo też chcę puścić Wam film. Tutaj macie drewno, drewno. Tutaj powinno to wyschnąć, ponieważ drewno wpiło tą wilgoć. Spróbujemy tak podważyć szpachelką moją. Prędzej deska pęknie. Muszę iść po coś mocniejszego, bo tak na pewno tego nie sprawdzę. Dobra, czyli tutaj to zostawiamy sobie na potem, cięższy kaliber. Profil do płyty, no tutaj wiadomo, tu się oderwie, bo puści papier. Także no, klej się chwycił, wiadomo, papier puścił. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Tutaj mamy do OSB.
No nie, chyba chwycił, no ale wyrwało z OSB, więc chwyciło tak jak powinno. Dobra, bierzemy drewno z drewnem, cięższy kaliber. Wbiję sobie klina, zobaczymy co da. Test zaliczony, rozpadło się drewno, nie puściło. To było drewno, drewno surowe, niczym nie gruntowane. Zobaczymy jak trzyma do posadzki. Tak jak widać jest zakurzone, czyli tutaj sobie stało. Najpierw test na zbicie. Dobra, trzyma. Posadzka powiedzmy puściła, tu widać resztki posadzki. Można przyjąć, że grunt zrobił swoją robotę, bardzo mocno wzmocnił tego miksokreta. Jak widzieliście, połączenie pewne. Tutaj są siły jakby tylko ścinające, nikt tego nie wyrywa. Według mnie taka ścianka jest nie do ruszenia, aż się zmachałem. No dobra, można przyjąć, że test zaliczony. Naprawdę trzeba było użyć sporo siły, żeby to ruszyć. Ścianka na pewno się nie obali, także jeśli macie taki problem, gdzie jest posadzka, nie wiecie co zrobić, no to już wiecie. Profil. Widzieliście, tu nic nie puściło, wyrwało powiedzmy z posadzką trochę. Ważne, aby dobrze przygotować, czyli posadzkę porządnie zagruntować dobrym gruntem, nie badziewiem. Porządny grunt, który ma dużo żywicy, a nie tylko to jest woda z mlekiem. Czyli porządny, sprawdzony produkt. Profil ważne, bardzo dobrze odtłuścić, to jest też ważne, bo jak nie odtłuścicie, to najlepszy klej nie będzie się trzymać tłustego.